Krzysztof Szmagier. Major opóźnia akcję. Czyta Bronisław Cieślak. Część ósma. Elegancką willową dzielnicę Sopotu powoli przysypywał śnieg. Pod bramę secesyjnego pałacyku podjechał samochód. Pierwszy wysiadł Tom. Wstrząsnął nim chłód zimowego poranka. Zapiął płaszcz. Okrążył samochód i otworzył drzwiczki Izie. Z tego samego kierunku nadjechał po chwili samochód z bagażnikiem na dachu. Zatrzymał się nieopodal. Nikt z niego nie wysiadł. Ani Tom, ani Iza nie zwrócili na to uwagi. Czarny otworzył drzwi. Przyznam się szczerze, że pana to się tu nie spodziewałem, powiedział do Toma. To twoja ochrona? Spojrzał na Izę. Odwrócił się i odszedł, pozostawiając drzwi otwarte. Tom przepuścił Izę przodem. Kiedy oboje weszli do środka, zamknął drzwi. Czarny przeszedł do swojego gabinetu i usiadł za ogromnym gdańskim biurkiem. Wskazał Izie fotel w głębi pokoju. Tom stanął obok Izy. Czarny patrzył przez chwilę w milczeniu, w końcu uśmiechnął się. Nie starzejesz się, zauważył. Nie zareagowała na komplement. Przyjechaliśmy z tobą porozmawiać. Groźba? Zdziwił się Czarny. Nie. Rada. Mowa jest krótka, wycofaj się. Pomysł należy do nas. Nie do was jednych. Bank Polska Kasa Opieki powstał na długo przed wojną. Iza zapaliła papierosa. Grasz nieczysto, obniżasz ceny, przejmujesz ludzi. Uniosła się. Przesada, Izunio. Wiesz, że nie ustąpię. Dawniej tobie może bym ustąpił. Miałem perspektywy, mieliśmy różne plany. Teraz jestem już po prostu tylko stary. Pokiwał głową, cały czas smutno się uśmiechając. Myślę, że niepotrzebnie przyjechałaś. Żegnam państwa, zwłaszcza pana. Czy nie przekazano panu ostrzeżenia? Zapytał z pogróżką w głosie. Po chwili stanęli na pustej o tej porze ulicy. Tom szedł powoli, głęboko pogrążony w myślach. Iza wyminęła go, po kilku krokach stanęła, podjęła decyzję. Odwróciła się do Toma i złym, rozkazującym tonem powiedziała: zaczekam w samochodzie. Tom przystanął, odwrócił się i spojrzał w stronę domu Czarnego. Zostawiłam parasolkę, podpowiedziała.
Czarny nadal siedział przy biurku, przeglądając jakieś papiery. Okna w pokoju zasłaniały grube story. Włączył stylową lampę. W domu panowała cisza. Ktoś delikatnie uchylił drzwi. Lekko skrzypnęły. W szparze pojawił się pistolet. Czarny podniósł głowę. Niech pan tego nie robi, powiedział prawie szeptem. Tom gwałtownie pchnął drzwi i wszedł do środka. Muszę. Zapłacę. Przyjmę wasze warunki. Czarny był przerażony. Nie, Czarny. Człowieku, dziesięć tysięcy dolarów! Był bliski histerii. Idący po chodniku dwaj mężczyźni odwrócili się, kiedy usłyszeli w pobliżu dwa strzały, a po chwili głośne trzaśnięcie drzwiami. W tym samym momencie Iza uruchomiła silnik. Tom wsiadł pospiesznie do samochodu. Był blady, głośno oddychał. Iza ruszyła. Uważnie, bez słowa, spoglądała ukradkiem na Toma. Mocno przyciskała pedał gazu. Samochód pędził szosą. Przez całą drogę milczeli. Tom nieruchomo patrzył przed siebie. Iza nadal bez słowa spoglądała ukradkiem na Toma. Nie zwolniła, póki nie dojechali do stacji benzynowej. Zatrzymała się pod kawiarnią, odpięła pas, wyciągnęła rękę do Toma. Daj, powiedziała. Tom sięgnął za pazuchę i wyjął pistolet. Przez chwilę trzymał go w ręku, po czym podał Izie. Otworzyła torebkę, dyskretnie włożyła go do środka, bez słowa wysiadła i skierowała się do kawiarenki. Tom odprowadził ją wzrokiem. Tymczasem na stację podjechał samochód z bagażnikiem na dachu. Zatrzymał się w pewnej odległości od kawiarni, cały zabłocony. Włączył wycieraczki, by przetrzeć przednią szybę. Za kierownicą siedział Kreczet. Patrzył, jak Iza znika w kawiarni i po chwili wraca. Tom czekał w samochodzie. Wkrótce Iza wróciła. Szybko wsiadła do samochodu. Do inżyniera, rzuciła, próbując ukryć zdenerwowanie. Ma jakiś pilny interes do ciebie. Nie chciał mówić przez telefon. Weźmie benzynę, odezwał się w końcu Tom. Iza uruchomiła silnik i podjechała pod dystrybutor. Tom wysiadł, otworzył wlew paliwa, benzynowy podszedł z pompą i zaczął tankować benzynę. Tom włożył ręce do kieszeni i cicho pogwizdywał. Iza została w samochodzie, była spięta, nieruchoma. Rozmyślała nad czymś, co ją zbulwersowało. Tom zapłacił i wsiadł z powrotem. Ruszyli. Pracownik stacji odwiesił pompę i uważnie patrzył za odjeżdżającym samochodem.
Inżynier wszedł do pokoju. Na biurku płonęły hinduskie kadzidełka. Ręką zgasił jeden z patyczków. Usiadł za biurkiem. Jak poszło? Zapytał bez emocji. Wszystko w porządku, odparł Tom. Czarnego mamy z głowy. Inżynier sięgnął po elegancką zapalniczkę i odwracając się bokiem powiedział wolno. Nieprawda. Zabrzmiało to groźnie. Tom spojrzał pytająco na siedzącego obok Kreczeta. Milczał. Iza podniosła się i podeszła do biurka. Bez słowa sięgnęła do torebki i położyła przed inżynierem pistolet. Wiesz dobrze, że łżesz. Inżynier nadal był opanowany. Spojrzał na Kreczeta. Ileś dostał od czarnego za lotnisko? Zapytał Krecet. Inżynier podniósł rękę, uspokajając podenerwowanego Kreczeta, pochylił się do przodu i powiedział z zimną zawziętością. Ostrzegałem cię, że mamy długie ręce, prawda? Tom patrzył na pistolet. Po chwili podniósł wzrok na inżyniera. W porządku. Jaki błąd popełniłem? W dziesięć minut po waszym odjeździe Czarny w towarzystwie dwóch facetów wyjechał z willi, cały i zdrowy. Tom stał bez ruchu. Nie wyglądał na zaskoczonego. Iza podeszła do okna. W milczeniu patrzyła na padające na zewnątrz wielkie płatki śniegu. Wstań, powiedział inżynier. Tom rozejrzał się, jakby szukając pomocy. Spojrzał na Izę. Nie odwróciła się w jego stronę. Wstał. Krecet podniósł się z fotela, sięgnął po leżący na biurku pistolet i podszedł do Toma. Lufą wskazał drzwi. Załatw to w ogrodzie. Zaraz go zakopiemy, powiedziała Iza. Chodź, usłyszał głos Kreczeta. Tom sięgnął do kieszeni i wyjął z górnej kieszeni pociski. Na otwartej dłoni podsunął je pod nos Kreczetowi. Nic z tego, panie Krecet, odrzekł stanowczo. Inżynier i Krecet spojrzeli na siebie zaskoczeni. Zgaście światło, powiedziała nagle Iza. Odwrócili się w jej stronę. Tom podbiegł do okna, wyjrzał. Z zewnątrz padało ostre światło reflektorów. Milicja! Krzyknął ostrzegawczo. Wokół willi zatrzymały się radiowozy. Dwa reflektory oświetlały podwórze. Iza i Tom patrzyli, jak z samochodów wyskakują funkcjonariusze i biegną do willi. Iza odwróciła oczy od okna i spojrzała na Toma. Tom uskoczył gwałtownie w głąb pokoju. Nie ruszać się, Krecet, rzuć broń! Rozkazał.
Przez okna wpadały smugi świateł. Kreczet rzucił pistolet. W tym momencie do pokoju wpadli milicjanci. Momentalnie skuli kajdankami Kreczeta i Toma. Mimo późnej nocy przed willą inżyniera było jasno. Kilka reflektorów oświetlało podwórze. Milicjanci prowadzili zatrzymanych do więźniarki. Ostatni szedł Tom. W pewnym momencie zatrzymał się. Przepraszam, odezwał się do stojącego w drzwiach Zubka. Ja na chwilę do majora Wołczyka. Zubek, kompletnie zaskoczony, nie zaprotestował. Skuty kajdankami Tom podszedł do majora stojącego w towarzystwie cywila. Mężczyzna uśmiechnął się i bez słowa rozkuł go z kajdanków. Tom roztarł ręce i serdecznie przywitał się z Wołczykiem. Poruczniku Zubek, zawołał major, poznajcie się. Zubek, zbaraniały, z miną człowieka, który zupełnie nie rozumie, co się dzieje, posłusznie wyciągnął do Toma rękę. Wołczyk ciągnął dalej. Będziecie razem pracować, powiedział. Porucznik Borewicz właśnie przeszedł do nas z M S Z-u. Przez cztery lata był na placówce w Londynie. Wykorzystaliśmy to, że nikt go nie znał na tym terenie, no i urządziliśmy prowokację z więzieniem. Udało się. Teraz rozumiecie, dlaczego opóźniałem wszystkie wasze akcje. Jedziemy. Tych, wskazał na zatrzymanych, do Pałacu Mostowskich. Jutro zaczynamy przesłuchania. Kiedy ruszali radiowozem, Borewicz spojrzał na zatrzymanych. Właśnie wsiadali do więźniarki. Najpierw Kreczet, inżynier i na końcu Iza. Na jej twarzy malowało się zaskoczenie, a może bardziej wstyd. Porucznik, zażenowany, odwrócił głowę. Mimo wszystko nie czuł się najlepiej. Koniec części ósmej.